Cześć wszystkim, ja tu właśnie będę kamerował bardzo super, super komórową, umiarkowaną burzę w ogóle, co idzie z zachodu, jak widać. Tam widać centrum, jak się rozciąga. Widziałem już pierwsze wyładowanie, więc teraz będę obserwował. Jak widać, idzie z ładnym szelfem, chyba, no, na pewno będzie bardzo silno, jak widać. Jeszcze gołębie tam, jak widać, latają jeszcze. Widać, latają dookoła tamte gołębie. W ogóle ptaki nie fruwają. W ogóle jaskółki nie ma. Nie ma jaskółek. No ale widać, widzę jedną, lata nisko. O, jeszcze niżej lata. Na pewno ta burza przyjdzie, jak nisko latają. No to są kumulusy widać jeszcze. Tutaj. O, cisza. Cisza jest, ale jakbyście wiedzieli, proszę Państwa, to będą jeszcze władowania. Ale nie wiem, bo było jedno. Kurwa. To burza szybko się przesuwa. No, szybko się przesuwa. Wszystko na nas idzie. Boże, ile tych aut jechało. Kurde, 3 auta jechały. Gdzieś tam na koniec wsi.
Przedtem jak jeszcze wyładowań nie było, ta burza była też ciekawa. A teraz to coraz ciekawsza. Naprawdę jest coraz ciekawiej. Jak widzę już, że się zbliża szelf. Jeszcze jest za horyzontem. Bez trudu. Tej pierwszej słabej burzy nas przyjdzie jeszcze silniejsza. Będzie oddzielenie jednej burzy od drugiej. Tam te dwie albo trzy poszły, albo nawet jeszcze trzy tam poszły, jedna na wschodzie i dwa na północy poszły już. Ta idzie do mnie. O! To jest ze strugów deszczowych. Tutaj z mammatusów chyba leją strugi deszczowe. Jak raz będzie ściana wody, ale też w tej burzy muszę być cicho. Normalnie. Uuu, ale błysk! Kurde, jakie doziemne było, albo nie wiem. Ale błyskawica. Chyba to błyskawica była. Zaraz grzmot będzie. No. No, to było to. Właśnie. Taki właśnie był grzmot z tego. No, tam chyba szelf się buduje. Widać się buduje szelf. Ale ładna chmura dorywająca tam się robi. Się trochę rozciąga ta ulewa. No szkoda, że nas to trochę mija. Ale całkiem ładne te centrum jest normalnie. No coś tak jakoś mało wyładowań jest. To jest dziwne. Kamerowałem jedno. A nie ma. No jakby rodzice tu byli, to by mi powiedzieli, że idzie taka sama burza jak kiedyś. A, to jeszcze kiedyś było.
Strugi deszczowe. Strugi deszczowe lecą tam daleko. Wow. Ale burza idzie, kurde. O! Burzę oglądam! Kameruję! Czemu jaskółki jeszcze wysoko latają? Ciekawe, jakby to było do góry nogami. Ojejku. Syreny. Znowu syreny. O, proszę. Ta ulewa ciemna trochę się rozjaśnia, jak widać.
Jakby co, będę miał zamknięte okno. Ejku. By te okno nie było brudne. Ach, nie jest brudne. Szkoda, że brudne.
To przerywam nagranie na chwilę. Będę kamerował z dołu. Ale ty, tam już daleko leje. Ja nie mogę, widzicie to? Ściana wody normalnie tam jest. Też za chwilę będą władowania. Będą dwa burze z dwóch stron. Ciekawe, jakby to wyglądało na mapie. Niegroźnie. Idzie aż tam normalnie. Jakiś sztorm normalnie. Mam ładne mantosokumulusy i szelfa. Z drugiej strony by było pięknie wyglądało. Widać. Pa jak ciemno. Widzisz to?
Mhm. No, coraz ciemniej się robi.
Nie, trochę się rozjaśnia. Tam jest słońce. Widać słońce jest tam, no. To się kolejna ulewa tu tworzy. Leje z Mantocumulusa. Się kłębi chmura tutaj na górze.
Nowe psy przyjechały. Za horyzontem kolejne burze idą. Trochę się będzie rozciągała ta burza. Ale to pięknie wygląda. Normalnie. Ale tam leje daleko normalnie. Groźne burze idą normalnie. Turkusowa ulewa. Ale ściana wody, no popatrzcie no. 3D widać normalnie to burza zrobiona. 3D tylko by wystarczyło. Ciekawie się robi. Czadowo. Chyba przebłysk był. Gdzie ciocia idzie? Przecież idzie burza. Ona idzie w burzę na grzybobranie. Ja nie mogę. No niech się pośpieszy. Jeszcze tylko 40 kilometrów zostało do przyjścia tej burzy. A widziałeś tam tą chmurę, jak z niej lało? Ja nie mogę. Idą silne burze normalnie. Tylko że tamta jeszcze władowań nie ma. W górach już leje.
Trochę szybko tam te strugi normalnie spadają z tej chmury. No szybko lecą. Wieje szelfowy wiatr chyba, czy nie? Czy wiatr się zerwał? O, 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 o. Trzeba okna zamykać. Trzeba zamykać okna. Ej, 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 ej. Tylko bez przeciążenia. Oj, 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 oj. Precz. Wisiorki jedne. Futy. Jeszcze ten wisiorek. No. Nie no. No kurde. No kurde. My musimy mieć strych, żeby wiało. Okej. O, skończyłem do nagrywania. O, tak. Trochę zaczyna kropić. Już. Dobra, już. Zaczyna kropić. Ale tam daleko wieje.
Okno otwarte jak nic. To może zatrzyma te wisiorki na drzwi. Może. Ale muszę się skupić na nagraniu. Całkiem piękne. Piękna burza, ale tam leje daleko. Się to rozciąga normalnie. Rozciąga. Ciekawe, jakby to wyglądało w przyspieszonym tempie. Widać, jak wieża telewizyjna miga. Rozciąga. Ale nic chyba z tego nie będzie. Widać, ta burza będzie chyba słaba, więc ona będzie trwała, nie będzie się rozpadała, ale to powinno być dzisiaj na tyle. Bardzo fajna burza. Ojej. Nie było władowań wcale, tylko jeden nakamerowałem. Ta burza niestety będzie słaba. A to co tam się dzieje? Szelf chyba się... Boże, a to później będę jeszcze kamerował do następnego odcinka, jeśli ta burza będzie miała władowania. Dzięki za obejrzenie.